Tranzycja to długi i skomplikowany proces, ważny dla osób, które czują się obco w swoim ciele. Szczęśliwie coraz częściej rozmawiamy na ten temat, ale dziś poruszymy taki temat związany z tranzycją, o którym bardzo rzadko się mówi.
To prawda, ponieważ nawet pewnie większość z nas nie zdaje sobie sprawy z tego, jak istotną kwestią w tranzycji z mężczyzny w kobietę jest kwestia głosu. No, w gruncie rzeczy jest to, jak tak się człowiek nad tym zastanowi, całkiem zrozumiałe i y, naturalne.
Mhm.
W naszym studiu gościmy osoby, y, które ten temat znają lepiej. Y, profesor doktor habilitowany nauk medycznych Maciej Misiołek, Śląski Uniwersytet Medyczny w Katowicach. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry.
Oraz Sophia Mokhar, uczestniczka dziesiątej edycji Top Model, która przeszła tranzycję. Y, Panie profesorze, pan jest pierwszą osobą w Polsce, który, która dokonuje takiej zmiany głosu. To się nazywa feminizacja głosu, z tego co wiem.
No, trudno powiedzieć bardzo precyzyjnie, czy, czy jestem pierwszą osobą. Znam takie doniesienie z Kliniki Warszawskiej z Banacha, gdzie trochę inną metodą, chyba w szesnastym, dwa tysiące szesnastym roku profesor Niemczyk próbował zrobić takie zbliżenie pierścienno-tarczowe, ale to jest tylko jedno doniesienie. Natomiast ja od właśnie dwa szesnaście, dwa siedemnaście wykonałem metodą endoskopową plastykę Wendlera u trzydziestu trzech pań.
Jakbyśmy mogli to bardziej ludzkim językiem <laughs> powiedzieć.
Na czym to polega, tak?
Tak. Znaczy w ogóle, co to jest plastyka Wendlera?
No więc celem tego naszego działania jest podwyższenie głosu. I rzeczywiście udaje nam się tą, tą metodą uzyskać sto pięćdziesiąt dwieście herców podniesienie tego głosu, co wydaje się wystarczające dla, dla mm, oczekujących. I sprawa polega na wytworzeniu blizny w przednim spoidle w krtani pomiędzy fałdami głosowymi. Żeby to zrobić, trzeba laserem zmniejszyć masę fałdów głosowych w przednim odcinku, następnie skrwawić ten odcinek, żeby to było mokre i założyć dwa szwy. Jest to o tyle technicznie trudne, że to się robi przez rurę endoskopową dwudziestoparocentymetrową i założenie tych szwów nie jest takie proste, ale jak już się ma troszkę doświadczenia, to już jest na pewno łatwiej.
Czyli w sposób mechaniczny spowoduje się, że głos...
Skraca się, skraca się długość głośni i fałdy inaczej wibrują, zmienia się ich napięcie, zmniejsza się ich masa i w związku z tym uzyskujemy podwyższenie częstotliwości.
Mhm. Panie profesorze, w drugą stronę nie da się tego zrobić, znaczy nie wykonuje się takich operacji.
To znaczy da się zrobić, są metody, ja, ja tego nie praktykowałem, ale y, tutaj większą rolę udaje się przypisać leczeniu hormonalnemu.
Mhm. Mhm.
Jeśli, bo czasem zgłaszają się mężczyźni, którzy mają naturalnie wysoki głos i chcą go zmienić, to w kilku przypadkach, które, których byłem świadkiem, udało się to drogą hormonoterapii y, znacząco poprawić.
Mhm.
W drugą stronę, o, o czym rozmawiamy, to nie bardzo funkcjonuje.
Sofia, ty jesteś już po tranzycji.
Tak jest.
Przeprowadziłaś ją w Polsce, mimo tego, że w Polsce nie jest refundowana. Dlaczego?
Mhm.
To znaczy, to znaczy przeprowadziłem się do Polski, jak miałam siedemnaście lat, prawda?
Dlaczego tutaj w Polsce ją przeprowadziłaś? Mhm. Mhm.
Mój dziadek jest Polakiem, mam obywatelstwo, więc tu zostałam i dlatego tu ją przeprowadziłam.
Okej, okej, okej. Pytam, bo być może jest tak, że po prostu my mamy większe doświadczenie, jeśli chodzi o, o nasz rozwój medycyny.
Mhm. E, to znaczy w Polsce na pewno jest łatwiej to zrobić niż na Białorusi.
Właśnie, właśnie.
Tak.
Ale ty nie musiałeś przechodzić feminizacji głosu.
Nie, mi się poszczęśliwiło, <laughs> że może dlatego, że wcześniej zaczęłam, czy naturalnie po prostu mam um, taką predyspozycję.
Mhm. Mhm.
Nie musiałam przechodzić tej operacji, ale, ale mi się wydaje, że faktycznie bardzo dużo osób z tym się zmaga i bardzo fajnie, że w ogóle taka opcja istnieje.
A jakie to ma znaczenie dla osób, które przechodzą tranzycję z mężczyzny w kobietę, żeby właśnie no, ten głos brzmiał kobieco? Czy to jest faktycznie istotny element tego całego procesu?
Mi się wydaje, że jednym z najważniejszych, prawda? Jeżeli chodzi o wygląd, to możesz zrobić wszystkie operacje plastyczne tego świata, ale jeżeli nie brzmisz tak, jak chcesz, to, czy jak to odczuwasz, to po prostu nie czuję się do końca sobą, prawda, w swoim ciele.
Jasna sprawa, jasna sprawa. Tak się składa, że mamy próbki takich zmian głosu, które chcielibyśmy Państwu teraz y, pokazać, żebyście Państwo mogli je usłyszeć, posłuchać.
Tak. Się posłuchać.
E, zobaczmy, jak wygląda taka zmiana. Posłuchajmy.
Dzień dobry, tak brzmi mój głos przed operacją. Tak brzmi mój głos miesiąc po operacji. Tak brzmi mój głos po operacji.
Mhm. Panie profesorze, czy taki, tak, tembr głosu można sobie wybrać, czy nie da się przewidzieć tego, jak ten głos po operacji będzie brzmiał?
No tak. Różnica zasadnicza.
Nie, no nie możemy odpowiedzieć pa- pacjentce, że będzie miała taki i taki głos. To zależy od tak wielu czynników, że nie jesteśmy w stanie tego opisać, dlatego, dlatego my, co możemy no prawie zagwarantować, że ten głos podniesiemy. Natomiast jaki on będzie, tego, tego nie wiemy. To, to jak mówię, to zależy nie tylko od samego przebiegu operacji, od procesu bliznowacenia, ale od wielu różnych innych y, czynników. Także tutaj takiego y, życzeniowego postępowania nie ma, że chciałabym mieć taki głos, to, to się może nie udać.
Jasne.
No dobrze, ale operacja, jakkolwiek nie byłoby tych nowoczesnych, jakichkolwiek nowoczesnych technologii i oczywiście wielkiego kunsztu chirurgów, zawsze niesie za sobą jakieś ryzyko. Czy tu jest jakieś ryzyko, no chociażby utraty głosu albo dużego, dużych problemów z emisją głosu?
Ryzyko zawsze istnieje, tak jak pan redaktor wspomniał, i muszę powiedzieć, że wśród tych trzydziestu trzech osób, które miałem przyjemność, z którymi miałem przyjemność obcować i je zoperować, u dwóch pacjentek musieliśmy dokonać poprawki, bo raz zrobiła się szczelinka w okolicy przedniego spoidła, musieliśmy tam dostrzyknąć silikonu i to bardzo ładnie wyszło. A w drugim przypadku nie chciał się rozpuścić szew, który powinien się rozpuścić po kilku tygodniach i drażnił po prostu i dlatego musieliśmy wkroczyć jeszcze raz i go tam uciąć.
Mhm.
Także, ale Ryzyka, żeby utracić głos w ogóle? Nie, to takie ryzyko no, praktycznie nie istnieje.
Mhm. Sofii, chcę zapytać cię jeszcze o ten proces tranzycji, bo on jest bardzo często przedstawiany w mediach jako coś mozolnego, długiego i trudnego. Jak to wyglądało w twoim przypadku?
Tak jest. To znaczy ja w ogóle nie uważam, że to powinno tak być przedstawiane, prawda? To jest coś pięknego i osoby transpłciowe podążają za swoim głosem i dlatego robią się szczęśliwsze, jak a, przechodzą tą drogę, prawda? I też mi się wydaje, całe media <laughs> mówią o tym, że to jest tak a, bolesne, prawda, czy ciężkie.
Mhm.
Jest, ale też jest piękne, prawda? Otwiera nam oczy i daje dużo empatii do ludzi, uczy nam, uczy nas um, dużej otwartości i naprawdę to jest piękna i ciężka droga. I fajnie, jak się mówi też, że jest piękna, prawda? A nie tylko, że jest bardzo ciężka.
Jasna sprawa.
Panie profesorze, na koniec naszej rozmowy chciałbym się dowiedzieć, jaka jest reakcja pana pacjentów, bo zakładam, że no, no, pana kontakt z nimi nie kończy się w momencie, kiedy jest koniec operacji, no bo potem jeszcze parę tygodni następuje jakaś rekonwalescencja i pewnie ma pan z nimi kontakt. Jaka jest reakcja pacjentek tak naprawdę, które usłyszą pierwszy raz swój głos, czy słyszą ten głos w takiej formie już sfeminizowanej?
Z wieloma z nich mam kontakt przez wiele lat. Dzwonią, pytają o różne rzeczy. Oczywiście ta sytuacja wygląda różnie, bo ja jeszcze chciałem powiedzieć jedną rzecz, że, żebyśmy to, żeby to wybrzmiało, że zaburzenie tożsamości płciowej nie jest schorzeniem i, i nawet jest rezolucja Parlamentu Europejskiego do Światowej Organizacji Zdrowia, żeby wykreślić to z listy schorzeń. To nie jest schorzenie. To jest po pierwsze. Po drugie też chciałem powiedzieć, że co, do, co prawda dopiero w dwudziestym piątym roku, ale Sąd Najwyższy uchylił przepis, który kazał pozywać rodziców i w sposób procesowy.
Tak, to, to dramatycznie nieprzyjemna procedura.
To, tak. To, to jest jedna sprawa, o której chciałem powiedzieć. Natomiast to, o co pan pyta, różnie. Zdecydowanie w większości przypadków jest wielka radość. Z tymi pacjentkami często przyjeżdżają rodzice, mamy, rodzeństwo i ta więź się wytwarza między nami, ale bywa tak, że przyjeżdżają osoby, które, które no nie mają dobrych relacji i to też warunkuje jakby te nasze relacje, prawda? Więc to, to bywa różnie, ale generalnie myślę, że można optymistycznie powiedzieć, że, że te relacje są bardzo, bardzo przyjemne.
Ale jest to pewnego rodzaju szok poznawczy, no bo przez, to są dorośli ludzie, prawda? Przez ileś lat, dwadzieścia lat albo i dłużej, no żyli ze swoim głosem. No to jest tak trochę jak z wyglądem, prawda? I w pewnym momencie człowiek widzi siebie innego, czy słyszy siebie innego, to na pewno jest pewnego rodzaju szok. Podejrzewam, że i dla ciebie to był też swego rodzaju szok.
Wiecie co? Nie, totalnie nie.
Mhm.
To znaczy to było coś pięknego.
Znaczy pozytywny szok.
Pewnie tak, zaskoczenie, ale jak to przechodzisz przez cały czas i to nie jest tak, że jednego dnia się budzisz w totalnie innym ciele, prawda? Bo to jest nie, nie jest to magia, magiczna sztuczka, prawda?
Proces.
Ale w przypadku głosu, no to to jest praktycznie z dnia na dzień.
No to się dzieje z dnia na dzień, ale chęć y, posiadania tego głosu adekwatnego do, do płci po tranzycji jest tak duża, że, że myślę, że ten szok, o którym mówimy, nie jest jakiś tutaj decydujący.
Cześć, tu Dorota i...
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
Dzień dobry, kropka T V.
T V N kropka P L.